Wisła Puławy, Zagłębie Sosnowiec jeden do zera. Trener Marek Saganowski, trenerze, podsumujmy spotkanie.
E, Witam serdecznie. E, Bardzo rozczarowany, rozczarowany ja jestem, drużyna też jest rozczarowana tą e, przegraną. Można powiedzieć, że dziś e, zaczyna się e, kryzys e, całej drużyny. Dzisiaj w pierwszej połowie, pomimo tego, że my kontrolowaliśmy mecz, e, mieliśmy swoje sytuacje do, e, do wykończenia, brakowało nam swobody, spokoju w, w ataku. Straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry. Ponadto w drugiej połowie też, też mogliśmy stracić dwie bramki po, po słupkach, ale to tak samo było ze, ze, ze stałych fragmentów. No cóż, no, musimy robić dalej swoje. Dzisiaj jest ciężki moment dla, dla całej drużyny. Dzisiaj patrzymy na to, kto jest, kto jest z nami. Chcemy wszystko zrobić, pracujemy ciężko nad tym, żeby, żeby odwrócić tą, tą kartę. Przed nami bardzo ważne i ciężkie, ciężkie mecze, ale liczymy na, na, na naszych kibiców, liczymy na to, że będzie, będzie do samego końca wsparcie. Drużyna tego potrzebuje i musimy, musimy bardzo mocno się skoncentrować na, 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 na wykończeniu, które nam w tej chwili, w tej chwili, w tym meczu przede wszystkim nam, nam brakło.
Dziękuję. Czy mają trenera przy głosie jakieś pytania?
Ja mam takie pytanie, Łukasz Mencel, Sosnowiec kropka p l. Mówił Pan po porażce z Pogonią Grodzisk, że reakcja będzie stanowcza. Chciałem spytać się, jaka była ta reakcja, bo nie bardzo było widać i, i w grze, i, i w składzie, że po tym blamażu miała miejsce jakaś reakcja, chyba że coś innego, znaczy, czego nie było widać.
No, pan patrzy tylko przez pryzmat trzydziestu minut ostatniego, ostatniej gry. Wtedy, kiedy graliśmy, wtedy, kiedy graliśmy w niedowadze. Pan tego nie mówi kompletnie.
Ale, ale nie, no pan powiedział.
Ale pan, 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 ciąg, pan ciągle się tutaj czepia nas. Patrzy pan przez trzydzieści minut ostatniego. Graliśmy do pięćdziesiątej piątej minuty. jeden jeden było, przypominam panu. jeden jeden było i prowadziliśmy my grę i mieliśmy my sytuację z, z Grodziskiem.
No dobrze, a to pan...
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jaka była reakcja? Nie wychodzi Suchocki, nie wychodzi Biliński, bo nie będę patrzył na trzydzieści minut ostatniego meczu, przepraszam, Manu, który ma kartki, nie będę patrzył przez pryzmat trzydziestu minut. Wierzę w tą drużynę, dzisiaj nam nie, nam, nam nie, nie wyszło, ale tak czy inaczej ta drużyna będzie grała dobrze i będzie wygrywała, bo pierwsze trzy mecze, które rozegraliśmy, które rozegraliśmy, były bardzo dobre w naszym wykonaniu.
Ja się z tym zgodzę, tylko w następnych jedenastu jest tylko dwanaście punktów, no to przy...
A na, a na którym miejscu jest Zagłębie Sosnowiec, która, która zmieniła dwudziestu zawodników?
Na siódme w tej chwili.
No i?
No ja nie mówię, że to jest złe miejsce, bo, bo to jest dobre miejsce, ale ja mówię o samej...
No, no właśnie, ale robimy, robicie, robicie, robicie taką, taką, yy, taką otoczkę, że tu po prostu my, my yy, co mecz przegrywamy. Taką otoczkę robicie.
Ale, ale to czyja to jest wina? Że kibiców, nas, że, że drużyna...
Nie kibiców. Ja do kibiców nie mam, nie, nie, nie mam żadnych mediów, tak, takich jak wy.
Ale to co mamy pisać, że jest dobrze, jak jest źle?
Nie. Tylko pisać prawdę, że przegraliśmy mecz sześć dwa z Grodziskiem po wykluczeniu Manu czerwoną kartką. I straciliśmy, straciliśmy bramki nie jak byliśmy jedenaście na jedenaście, tylko straciliśmy jak byliśmy w osłabieniu.
No. Ja to, ja to wiem, no ale to ja tylko, ja tylko, ja tylko pytałem o tą reakcję, jaka miała być ta reakcja.
No to ja nie wiem, czy pan to wie, bo pan co, co innego mówi, co innego pan pisze. No to widział pan reakcję.
No jeżeli chodzi o dzisiejszą grę i wynik, no to, to nie było reakcji, bo
No to wynik jest jaki jest, oczywiście zgadzam się. Wynik jest, wynik jest dla nas słaby.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękuję serdecznie trenerze.
Dziękuję.
Powodzenia życzę. Trener Maciej Tokarczyk. Trenerze.
Co mogę powiedzieć na te, po takim meczu? Na pewno na samym starcie podziękować kibiców za świetną oprawę i doping przez cały mecz. mecz. To było dla nas bardzo ważne wsparcie. Liczę, że, że takie samo lub nawet, lub nawet lepsze będzie w kolejnych meczach, bo to niesie, niesie to zawodników i dzisiaj to było widoczne. E, jeśli chodzi o sam przebieg spotkania, no to tak naprawdę, powiem szczerze, miałem wrażenie, że mogliśmy zagrać drugie dziewięćdziesiąt minut i tak nie stracilibyśmy bramki. bramki. E, mój zespół e, grał bardzo dobrze e, w defensywie, realizował w stu procentach plan na mecz z wielkim poświęceniem. Już e, nawet w momentach, gdy Zagłębie dochodziło w nasze pole karne, byliśmy spokojni, ale zarazem zdecydowani. Ten spokój nam pozwalał na to, żeby e, interweniować w kontekście naszego planu obrony pola karnego. Zdecydowanie, które, które było w zawodnikach, pozwalało nam na to, że te interwencje były skuteczne, z wielkim poświęceniem, dlatego wielkie słowa uznania. To jeśli chodzi o defensywę, nie mogę pominąć również aspektu ofensywnego, gdzie tych sytuacji dzisiaj stworzyliśmy co najmniej jeszcze kilka. jeden zero to zdecydowanie najniższy wymiar kary. E, dwa słupki, jeszcze jakieś uderzenia Adasia Gałązki, Bartka Gustka. Tych sytuacji dobrych było co najmniej kilka. E, to jest taka nagroda dla zespołu za bardzo dobrą pracę w tym tygodniu i e, można powiedzieć, że wychodzimy z lekkiego kryzysu, który, który mieliśmy, bo cztery przegrane mecze to jest taki kryzys, natomiast też e, trzeba pamiętać o okolicznościach i o tym, z kim, z kim graliśmy podczas, podczas tych meczy. E, re-, reasumując, bardzo się cieszymy, było nam to bardzo potrzebne. Do końca zostało pięć spotkań, w piątek kolejne, także to wszystko.
Dziękuję serdecznie. Jakieś pytania? Dzięki, trenerze.
Dziękuję.